Cześć, to Finansowa Płotka. Dzisiaj opowiem Wam o złocie i srebrze w Kazachstanie z zamieszkami w tle. Przedstawię Wam dziś mój punkt widzenia odnośnie ostatnich zajść w Kazachstanie. Oczywiście przez pryzmat srebra i złota. Sprawdzimy, czy sytuacja, która ma miejsce w Kazachstanie, może mieć wpływ na nasze portfele. Co jest tak ważnego w Kazachstanie, że rosyjscy żołnierze wkraczają z ciężkim sprzętem i ostrą amunicją na ulice tego kraju? Oczywiście w ramach misji pokojowej. Czy podwyżki cen gazu to jedyny powód protestów? Należy tutaj dodać, że z tego, co podają źródła rządowe, czyli nie do końca pewne, na moment publikacji filmiku zastrzelono tam 400 osób, rannych jest około 1000, a aresztowano ponad 5000. Zanim jednak zaczniemy, musimy przybliżyć kraj, który w większości kojarzy się z Boratem, bezkresnym pustkowiem i alkoholem muzułmanów, czyli kumysem. Kazachstan wbrew pozorom odgrywa dość ważną rolę zarówno w łańcuchu dostaw, jak i ma wpływ na rynek srebra, złota, gazu, uranu i wielu innych surowców. Ten 8,5 raza większy kraj od Polski jest zamieszkiwany przez 18,5 miliona ludzi i jest na 9. miejscu pod względem wielkości na świecie. Leży on zarówno w Europie, jak i w Azji, a jego powstanie zawdzięczamy Gorbaczowowi, który przyczynił się do tego w 1991 roku przy rozpadzie Związku Radzieckiego. Tereny, na których leży Kazachstan, to mokry sen górników. Jeśli Polska leży na węglu, to Kazachstan leży na połowie tablicy Mendelejewa. Dokładnie to ze 118 pierwiastków chemicznych znajdujących się na tablicy, w Kazachstanie znajdziemy aż 99 z nich. Znajduje się tam znaczna część światowych zapasów surowców takich jak węgiel kamienny, ropa naftowa, gaz ziemny, rudy żelaza, miedzi, cynku, ołowiu, fosforytów, chromu, magnezu. Kazachstan zaliczamy do 20 państw o największych zasobach ropy naftowej na świecie. Dysponuje on 2% światowych rezerw. Potwierdzone zasoby gazu na terenie Kazachstanu wynoszą 1,5 biliona metrów sześciennych. Przewidywane zasoby około 5 bilionów metrów sześciennych. Dodam tak do porównania, że w Polsce zużycie gazu mamy na poziomie około 20 miliardów metrów sześciennych rocznie. Kazachstan zapewnia około 40% światowego zapotrzebowania na uran i jest tu prawdziwym hegemonem.
Dobrze, ale przejdźmy po tych suchych faktach do miodu, czyli tego, co w większości z nas interesuje, czyli srebro i złoto. A tego też ten kraj ma pod dostatkiem. Jak podaje strona internetowa ambasady Kazachstanu w Polsce, link w opisie oczywiście, dzisiaj w Kazachstanie prognozuje się, że jest około 300 znaczących pokładów złota, z których zbadano dokładnie 173 miejsca. Kazachstan obecnie wydobywa ponad 100 ton złota rocznie. Istotnym faktem jest, że rezerwy złota tego państwa wynoszą aż 397 ton i plasuje go to na 13. miejscu na świecie, wyprzedzając takich hegemonów jak Wielką Brytanię, Hiszpanię czy Koreę Południową. Co do srebra, to według strony internetowej statistico.com Kazachstan w 2020 roku plasował się na 12. miejscu wśród producentów. Tutaj wtrącę, że jeśli zaciekawiły Was informacje w filmie i podoba Wam się to, co robię, to śmiało możecie zasubskrybować kanał i postawić łapę w górę. Zmobilizuje mnie to do nowych analiz rynku i nagrania kolejnego filmiku. Ciekaw jestem również Waszych opinii na poruszony temat. Napiszcie w komentarzach, czy zgadzacie się ze mną. Merytoryczna dyskusja mile widziana. Wracając jednak do Kazachstanu, mamy drugą stronę bardziej tragiczną, czyli klątwę surowcową, którą pokażę na przykładzie 5 największych kopalni srebra i złota w Kazachstanie. Zauważycie, że wszyscy korzystają z dobrodziejstwa surowców, ale w najmniejszym stopniu zwykli obywatele. W Kazachstanie spotykają się interesy wielkich mocarstw i walka o surowce trwa tam już od dekad. Zwróćcie uwagę, kto jest właścicielem największych kopalń, które za chwilę zaprezentuję. W grze mamy Rosję, Chiny i szeroko rozumiany świat zachodu ze swoimi korporacjami. Każdy ma tam punkt zaczepienia. Chiny i Rosja bezpośrednio sąsiadują z Kazachstanem. Chiny planują poprowadzić przez Kazachstan swój nowy jedwabny szlak. Rosja może zawsze, w cudzysłowie, ratować swoich obywateli, jak to miało miejsce na Krymie. Ciekawostką jest, że około 3,5 miliona osób mieszkających w Kazachstanie deklaruje swoją narodowość jako Rosjanie. A teraz 5 największych kopalni srebra pod względem produkcji w Kazachstanie w 2020 roku, zgodnie z bazą danych kopalni Global Date. Z góry przepraszam, jeśli popełnię błąd w wymowie kopalni. Na pierwszym miejscu plasuje się kopalnia Malewski. Kopalnia Malewski to podziemna kopalnia znajdująca się we wschodnim Kazachstanie. Jest własnością Glencore PLC i wyprodukowała około 1331 tysięcy uncji srebra w 2020 roku.
Na drugim miejscu mamy projekt Koktaszhal. Projekt w Karagandach jest własnością Polimetali Altaj. Kopalnia odkrywkowa wyprodukowała około 1078 tysięcy uncji srebra w 2020 roku. Na trzecim kopalnia Artemijskaja. Kopalnia Artemijskaja znajduje się w Karagandach. Jest własnością Kas Mineral PLC i wyprodukowała około 918 tysięcy uncji srebra w 2020 roku. Na czwartym miejscu mamy kopalnię Bozshakol. Kopalnia Bozshakol należąca do Kas Minerals PLC. Jest kopalnią odkrywkową zlokalizowaną w Pawłodarze. Kopalnia wyprodukowała w 2020 roku około 803 tysiące uncji srebra. I na piątym projekt Aktogaj. Należący do Kas Minerals PLC projekt Aktogaj to kopalnia odkrywkowa zlokalizowana we wschodnim Kazachstanie. Ona natomiast w 2020 roku wyprodukowała około 549 tysięcy uncji srebra. Teraz wyłożę karty na stół i przedstawię, do kogo należą wymienione koncerny. Kas Minerals PLC to brytyjska firma miedziowa skoncentrowana na wielkoskalowym, tanim wydobyciu odkrywkowym w Kazachstanie. Glencore natomiast to szwajcarska spółka akcyjna zasięgiem obejmująca 30 krajów, gdzie zatrudnia 55 tysięcy pracowników. Uważa się, że Glencore dysponuje jednym z najlepszych wywiadów gospodarczych w skali globu. Kolejną przedstawioną wcześniej firmą jest Polymetal. To angielsko-rosyjska firma. Wspomniana spółka Polymetal od lat przejmuje kazachskie kopalnie złota i srebra. Oto 5 największych kopalni złota pod względem produkcji w Kazachstanie, zgodnie z bazą danych Global Date. Na pierwszym miejscu mamy kopalnię Altynau Kokshetau. Jest to kopalnia odkrywkowa znajdująca się w Akmole. Jest własnością Glencore PLC i wyprodukowała około 627 tysięcy uncji złota w 2020 roku. Na drugim miejscu mamy projekt Kyzył, zlokalizowany we wschodnim Kazachstanie. Jest on własnością Polymetal International PLC. Wyprodukowali w 2020 roku około 203 tysięcy uncji złota. Trzecie miejsce kopalnia Bozshakol. Kopalnia Bozshakol znajduje się w Pawłodarze. Jest własnością Kas Minerals PLC i wyprodukowała około 144 tysięcy uncji złota w 2020 roku.
Kolejną kopalnią jest kopalnia Ridder Sokolny. Kopalnia Ridder Sokolny należy do grupy Glencore PLC. Jest to podziemna kopalnia, która wyprodukowała w 2020 roku około 138 tysięcy uncji złota. Na piątym miejscu mamy kopalnię Pustynnoje. Należy ona do AK Altynalmaz. Jest kopalnią odkrywkową znajdującą się w Karagandach. I teraz, do kogo należą przedsiębiorstwa? Altynalmaz to krajowa kazachska firma przemysłowa zajmująca się geologiczną eksploatacją złóż złota, kamieni szlachetnych. Glencore, jak wcześniej wspominałem, szwajcarska spółka akcyjna. Kaz Minerals PLC, brytyjska firma. Polymetal, angielsko-rosyjska. A teraz zwróćcie uwagę, kto jest właścicielem większości kopalń. Tak, państwa zachodnie i ich korporacje mają większościowe pakiety. Pikanterii dodaje fakt, że Rosjanie już w 2009 roku chcieli kupić jedną z największych kopalni złota, ale fala nacjonalizmu kopalń zablokowała ten ruch. Co ciekawe, po jakimś czasie Kazachowie odsprzedali udziały zachodnim korporacjom. Swoją rolę w grze mocarstw odgrywają również Chińczycy, których nie widać w pierwszych pięciu kopalniach srebra i złota, to już mniejsze kopalnie przejmują systematycznie i bez rozgłosu. Jak na przykład poinformował Bloomberg, spółka Glencore oferuje potencjalnym kontrahentom do 2 miliardów dolarów za przejęcie 70% udziałów w kazachskiej kopalni złota Wasilkowskoje. Kupnem zakładu miało być zainteresowanie chińscy producenci złota Shandong Gold Mine, Zinc Mining oraz Zhongin Gold. Rosjanie pomagają stronie rządowej i <laughs> wjeżdżają ciężkim sprzętem na ulice Kazachstanu, sukcesywnie powiększają swoje strefę wpływów. Oczywiście całkiem przypadkiem, jak poinformowała agencja Reutersa, rosyjski gigant gazowy Gazprom przejął kontrolę nad popularnym portalem społecznościowym VKontakt w 2021 roku w grudniu. Platforma ta chwali się posiadaniem około 600 milionów użytkowników, pochodzących głównie z Rosji, Białorusi i, uwaga, Kazachstanu. Przypadek? Pewnie tak. Przypadek, że Rosjanie posiadają największy serwis społecznościowy w Kazachstanie, taki Facebook. Przypadek, że w dzień pojawiają się zbrojni na ulicach kazachskich. Przypadek, że to oni najwięcej zyskują na zaistniałej sytuacji. No, pewnie każdy myśli, że protesty się zakończą, Rosjanie wyjadą do siebie. No raczej nie. Zostaną i będą gwarantem pokoju. Skądś już to przecież znamy.
Chińczycy też są chętni pomóc i nawet szef chińskiego MSZ oferuje pomoc rządowi kazachskiemu. Czyli Chińczycy też chcą przyjechać do Kazachstanu, zaprowadzać pokój. Na koniec pokażę Wam kilka kazachskich srebrnych monet. Osądźcie w komentarzach sami, jak wyglądają i dajcie znać. Zostawiam Was z monetami i muzyczką w tle. Tyle na dzisiaj. Siema, cześć.